Witajcie na kanale Wszystko o Narzędziach. Dzisiaj zrobimy test terenowy. Kurwa, uciąłem borówkę. Nożyc do cięcia trawy, przycinania trawy, do przycinania żywopłotu oraz mających właśnie to, dlaczego to kupiłem, czyli taki wózeczek. Zobaczymy, jak to działa. Pozwoliłem sobie wszystko wypakować, bo to naprawdę było tak upakowane, że szok. A więc części składowe, to co dostajemy. Całość kosztuje 219 zł. Dostajemy taki oto wózeczek. To będziemy tym jeździć zaraz po ogrodzie. To bardzo ważna rzecz. Dostajemy ładowarkę. Bardzo dobrze. Tutaj mamy nożyce do cięcia żywopłotu. Tak to wygląda. Tutaj mamy nożyce do trawy. Ja to kupiłem generalnie właśnie po to, żeby przycinać trawę w trudno dostępnych miejscach. Oraz mamy samo urządzenie. Urządzenie było już z... Oj kurczę, nie z tej strony, z tej strony. Urządzenie było już z baterią. A więc tak, dostajemy urządzenie, papiery, ładowarkę, dwa ostrza, wózek oraz bardzo ważne instrukcje obsługi. Instrukcja obsługi WEK, nie będziemy tak. Krótkie omówienie. Nożyce do cięcia trawy. Montujemy to w ten sposób. O, tak. Żeby zaczęły chodzić, musimy przytrzymać przycisk na dole i przycisk na górze. Tutaj mamy po przyciśnięciu tego, mamy taką zakładkę, żeby sobie zmieniać kąty całości, znaczy kąty rączki, bądź też, i to jest ciekawe, jak tu się przestawi, zmieniamy w ten sposób. O. To też jest jakieś tam udogodnienie. Teraz. Tak, aha, wymiana to jest tutaj. Wymiana ostrza przyciskamy tutaj. O, i damy na przykład na to.
Jak to się... O. Dobra, trafione. I możemy sobie przycinać. Nie wiem, czy to do bukszpanu, do żywopłotów raczej nie, bo to jest małe. Chociaż jakby się ktoś uparł, to i można żywopłot pociąć. Bardziej do bukszpanu. My to przetestujemy na żywopłocie. Na ligustrze. Zobaczymy, czy to da radę w ogóle. Dobra, wracając. Wymieniamy ostrze. Ostrze noża chyba. O, mamy to. Podpinamy do wózka. Aha, wózeczek ma jeszcze regulację, patrzcie się, dla wyższych osób. Oj, kurde. O, to już skończyła się regulacja. O, jest. O, pach. I teraz wsuwamy tutaj, tutaj poniżej. Nie wiem, czy to będzie widać. Czekajcie, czekajcie. Musimy wziąć ten kabelek. I tutaj z tyłu jest gniazdo. O! Widzicie? Teraz tak, przyciskamy i to chodzi. Z wózeczka. I o to chodzi właśnie. Ale resztę zrobimy na dworze, przycinając trawę wokół borówek i przytniemy kawałek żywopłotu, ligustra. Zapraszam. Witajcie, jesteśmy na zewnątrz. Moja boróweczka jest, już widać. No i mamy to. Nożyce na wózeczku. Zobaczymy, jak to działa. Uwaga, tylko żeby nie ściąć borówki. Kurczę, to naprawdę jest dobre. Z wózeczka żeśmy tyle. Z wózeczka żeśmy tyle przycięli. Ja uważam, że jest ok. Zobaczymy dalej. Tutaj mam następną, to od razu przerzucę.
O, załóżmy tą. Ale tu światło jest nie najlepsze. O, teraz lecimy. Nie no, to świetnie działa. To naprawdę jest bardzo fajne. Dobra, zmieniamy ostrze, idziemy ciąć ligustra. Ok, to tniemy teraz ligustra. Zobaczymy, czy to cudo. Ja sobie to ustawię lepiej. O, chyba tak będzie lepiej. Dobra, to patrzymy, jak to cudo działa. Nie no, powiem wam, że jest świetne. Naprawdę. W miarę cicho pracuje. Może dlatego, że jest naoliwione. Fajnie tnie, bez żadnych problemów. Nawet te zdrewniałe pędy. Tutaj, kurczę, całość kosztuje 219 zł za te dwa sprzęty. Chociaż uważam, że te nożyce do przycinania trawy na tym wózku robią robotę mega. To jest fajny dodatek, miły, bo to naprawdę działa. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.